No i myślę, że już tak prawie, prawie na koniec. Ciekawe było zobaczenie tego, dlaczego ludzie mówią, że podjęliby lub nie podjęliby pracy na emeryturze. Wśród tych, którzy powiedzieli, że tak, raczej tak albo zdecydowanie tak, podejmę pracę na emeryturze, mamy dwa dominujące motywy. Po pierwsze, żeby więcej dorobić, a po drugie, aby przedłużyć aktywne życie. I to jest ciekawa różnica płciowa. Okazało się, że mężczyźni częściej mają tę motywację materialistyczną, aby dorobić więcej, aby mieć więcej pieniędzy, natomiast kobiety częściej niż mężczyźni wskazywały przedłużenie aktywnego życia jako tę motywację, żeby podejmować jakąś pracę. Dlaczego nie? Brak konieczności. Dużo osób uważa, że to jest właśnie czas zasłużonego odpoczynku, również jak się ma 50 lat, no to już należy odpocząć, oraz brak chęci do pracy. I ostatnia informacja, którą Państwu chciałam przekazać z tego badania, to jest to, co Polacy myślą o tym, kto powinien odpowiadać za ich sytuację, znaczy za sytuację finansową emerytów. I to było pytanie zamknięte, więc mieli do wyboru trzy możliwości. One pochodziły z wcześniej robionych badań jakościowych, więc nie były tak po prostu przez nas wymyślone, tylko źródłem też były badania. I tutaj pierwszy punkt to było, państwo powinno zapewnić tę emeryturę wszystkim swoim obywatelom, każdy powinien myśleć o sobie i podejmować różne działania w tym kierunku oraz takie przerzucenie odpowiedzialności na dzieci. To był trzeci punkt. No i jak widać od razu najwięcej, 72,7% uważa, że państwo powinno ponosić tę odpowiedzialność. Zaledwie 16,5% osób uważa, że przyszły emeryt, znaczy nie, inaczej <laughs> może, że osoba sama powinna coś robić, zawsze też podejmować jakąkolwiek działalność, żeby zapewnić sobie lepszą emeryturę. No i znowu niezaskakujące jest to, że są to częściej osoby z wyższym wykształceniem, te, które uważają, że jednostka powinna wziąć w pewnym sensie życie w swoje ręce, czy przyszłość w swoje ręce. Ale też ciekawe, że tutaj duże znaczenie miały zmienne psychologiczne. Na przykład osoby o mniejszym poczuciu krzywdy. To jest taki bardzo, bardzo ciekawy wymiar psychologiczny. Ci, którzy mają większe poczucie krzywdy, czyli takie poczucie, że wszystko jest źle, że on jest takim pechowcem, że nic mu się w życiu nie układa, ci częściej przerzucają na państwo odpowiedzialność. Natomiast ci, którzy mają takie też tak zwane psychologicznie poczucie sprawstwa, czyli że mam wpływ na to, jak moje życie wygląda, też częściej oczywiście myślą aktywnie o swojej własnej odpowiedzialności za emeryturę. I to tyle z mojej strony.
Proszę, Robert Bialowski. I propozycja Centrum dotycząca zmian w systemie emerytalnym.
Już.
Tak, już mogę. Tak. Proszę Państwa, Adam Smith w swojej metodologii pracy naukowej pokazał dwa sposoby myślenia o otaczającej nas rzeczywistości, dwie metody badań naukowych. Pierwsza newtonowska, druga arystotelesowska. Newton poszukiwał pewnego modelu, pewnej prawdy zasadniczej, podczas gdy Arystoteles skoncentrował się na poszczególnych case'ach. I oczywiście Smith twierdzi, że optymalna dla badania naukowego jest metoda pierwsza, newtonowska, bo zgodnie z tą metodą można znaleźć ogólne prawidło, które stosuje się tak samo do spadającego jabłka z drzewa, jak i do ruchu planet po orbicie. I w ekonomii taką podstawową zasadą, która rzutuje na wszystko inne, jest według Smitha praca. Bo są trzy źródła narodów, bogactwa narodów. Po pierwsze renta gruntowa, po drugie renta kapitałowa, po trzecie wynagrodzenie za pracę. Ale grunt pozostawiony odłogiem nie przyniesie wartości dodanej, kapitał zakopany w ogródku nie przyniesie wartości dodanej. Dopiero człowiek swą twórczą pracą przekształca, wykorzystuje grunt i kapitał do tego, żeby pomnażać swój własny dobrobyt, bo zdaniem Smitha w łonie matki urodzimy się z tą własną skłonnością, z taką właśnie skłonnością. Pytanie więc jest następujące. Jak to się stało, że coś, co jest naturalne, stało się nienaturalne? Jak to się stało, że ludzie, którzy zdaniem Smitha w łonie matki są wyposażeni w naturalne odruchy do tego, żeby pracować po to, żeby poprawić swój własny byt, nagle dochodzą do wniosku, że dobrobyt powinien spadać na nich z nieba, a dokładnie rzecz biorąc z państwa. Bo państwo to takie trochę niebo. Ja chciałbym zwrócić uwagę na coś, o czym Krzysztof Dzierżawski pisał nie 10 lat temu, tylko 20. W momencie, gdy pojawiła się idea wcześniejszych emerytur. Właśnie wtedy pan Krzysztof, bo tak go wszyscy nazwaliśmy, wskazywał, że to doprowadzi do ruiny nasz system emerytalny. Bo w przypadku kryzysu państwo, jeżeli chce pomagać, to powinno przy pomocy innych instrumentów, a nie instrumentu emerytalnego. Bo ludzie przyzwyczają się do tego, że emerytura to pewnego rodzaju zasiłek, że emerytura jest substytutem wynagrodzenia i jest taką fajniejszą, milszą formą pobierania czegoś od państwa niż zasiłek dla bezrobotnych. Bo bezrobotny To takie nieładne pojęcie, a emeryt to jest coś bardzo, bardzo porządnego, pożytecznego, bo to przecież ktoś, kto pracował ciężko przez całe życie na to, żeby w tej chwili mieć swoją emeryturę. I ostatnia kwestia dotycząca relacji między bogactwem narodu a emeryturą. Bo tak to właśnie należy rozpatrywać. To, jakie będą nasze emerytury w przyszłości, zależy tylko i wyłącznie od tego, jaki będzie dochód narodowy w przyszłości. Od niczego innego. A to, jaki będzie dochód narodowy w przyszłości, zależy od tego, ilu ludzi będzie wówczas pracowało. Jaka będzie relacja między tymi, którzy już pracują, a tymi, którzy jeszcze nie pracują. To nie ja wymyśliłem stwierdzenie, które rzuciłem w eter, będąc przewodniczącym Rady Nadzorczej ZUS-u: róbcie dzieci, jak chcecie mieć emeryturę. To pan Krzysztof pierwszy o to zaapelował. Nie spodziewajcie się cudów od państwa, od urzędników, tylko róbcie dzieci, bo to one mają pracować na waszą przyszłą emeryturę. Dzisiaj efekt mamy następujący. Ponad 6 milionów osób w tak zwanym wieku poprodukcyjnym. To osoby, które ukończyły wiek emerytalny, ten dzisiejszy ustawowy, czyli 60 lat dla kobiet i 65 dla mężczyzn.
Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. W Sejmie proporcje, pokój korupcję, naród paś biurokrację, nie za co na wakacje, ręka rękę myje. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Partyjne wybory dławią polską nację. Dał przykład Italianie, można zerwać ten taniec, zmienić ordynację. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły. Jednomandatowo wybierzemy posły, by nam siły przybywało, by złodziei ubywało, dzieci zdrowo rosły.